Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie o FIFA 20 na moim kanale. Moi drodzy, poprzednie filmy o FIFA 20 na moim kanale bardzo wam się spodobały. Była duża aktywność, dużo wyświetleń, dużo łapek w górę, dużo komentarzy, więc o tak było. Mam nadzieję, że teraz też będzie podobnie. Przy okazji powiem, że jest was 17 586. Tam jest licznik subów. Jeśli jeszcze nie jesteś w naszej rodzince subów, kliknij przycisk subskrybuj pod spodem, taki przycisk tam na dole kliknij, zostaw dzwoneczek, będzie spoko, bo będziesz miał powiadomienia o najnowszych filmach, które wrzucę na YouTube'a jako pierwszy. Moi drodzy, a dzisiaj zaczynamy nową serię o FIFA 20. Oczywiście będą to przewidywania i to będą tylko moje wizje na to, jakie będą karty, jacy będą zawodnicy właśnie w nowej, nadchodzącej FIFA. Więc nie sugerujcie się tym na pewno, bo też nie daję gwarancji, że to, co teraz Wam pokażę, to pojawi się już za parę miesięcy w końcowej wersji gry. Ale mam nadzieję, że większość kart trafię. Zobaczymy, jak będzie. A na razie powiem Wam, o co chodzi w tej serii, czyli oczywiście FIFA 20 Kręgosłup. A więc przyglądamy się drużynom, które Wy proponujecie w komentarzach, więc komentujcie, którą drużynę następną mam wziąć na warsztat właśnie w ramach tej serii. A dzisiaj oczywiście FC Barcelona, co zresztą po tytule widzicie. Więc o co chodzi w tej serii już mówię. Bierzemy z drużyny bramkarza, obrońcę, pomocnika i napastnika, czyli jednego przedstawiciela każdej formacji. Oczywiście raz, dwa, trzy, cztery, będą cztery karty w dzisiejszym odcinku. I przyglądamy się tym, którzy są najbardziej ciekawi, najbardziej obiecujący. Więc to nie będą najlepsi zawodnicy, na przykład tak jak w Barcelonie, zaraz zobaczycie, że może nie wybrałem najlepszych, samych najlepszych zawodników, ale będą to zawodnicy, którzy w przyszłej FIFA, FIFA 20, będą się czymś wyróżniali, albo będą mieli dużo kart specjalnych, albo będą mega super grywalni, więc to są takie czynniki, że nie bierzemy właśnie najlepszych, samych takich top zawodników z najwyższym overallem, ale bierzemy zawodników, którzy na przykład mają szansę na Team of the Season, albo na dużo kart specjalnych, dużo informów, dużo właśnie takich kolorowych, świecących kart. Także mam nadzieję, że rozumiecie. Dokładne zasady tej serii są oczywiście w opisie tego filmu, więc zejdźcie tam, zjedźcie sobie i zobaczcie, czy na pewno rozumiecie, o co chodzi. Wszystko tam jest wyjaśnione. A jak już tam będziecie bić na Facebooka, Instagrama, Snapchata, wszystko, linki macie w opisie. Enjoy, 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 a my zaczynamy. Także moi drodzy, jak widzicie, mamy tutaj zakryte cztery formacje: bramkarz, obrońca, pomocnik i napastnik. No i oczywiście pora na to, by odkryć pierwszego zawodnika FC Barcelony. A więc tym bramkarzem FC Barcelony będzie oczywiście Marc-André ter Stegen. Dlaczego on, a nie na przykład Cillessen? Już tłumaczę. Jak widzicie, jego overall jest mocno podniesiony, 91 overall, według mnie to będzie na równi z Davidem De Geą najlepszy bramkarz w FIFA 20. Już teraz wiele osób mówi, że ter Stegen gra sezon życia i jest naprawdę top 1, jeśli chodzi o bramkarzy na całym świecie. Według mnie De Gea jest może troszeczkę jeszcze lepszy, ale to naprawdę jest dwóch najlepszych bramkarzy świata w tym momencie i zarówno De Gea, jak i ter Stegen wydaje mi się, że zasługują na kartę 91, więc o ile De Gea już taką ma teraz w tej FIFA 19, tak ter Stegen wydaje mi się, że dostanie taki upgrade właśnie wraz z początkiem FIFA 20. To by było spoko, mielibyśmy dwóch mega, mega wysoko ocenionych bramkarzy. Poza tym wiadomo, że oczywiście ma szansę na Team of the Season, ma oczywiście szansę na Team of the Year, jeśli za rok też tak będzie dobrze grał jak teraz, to kto wie, czy Ter Stegen nie pojawi się właśnie w drużynie roku. Szkoda tylko, że Joachim Löw nie widzi go ciągle jako bramkarza numer 1 reprezentacji Niemiec i ciągle stawia na Neuera, bo w tym momencie to jest fakt, a nie opinia. Ter Stegen jest tu, a Neuer jest tu. Jest ta różnica poziomów między nimi. Ter Stegen oczywiście jest w tym momencie lepszym bramkarzem i wydaje mi się, że on na taki upgrade zasługuje. Zasługuje też na karty specjalne, których w FIFA 20 raczej dostawać będzie sporo. Okej, kolejny zawodnik, oczywiście obrońca i jest nim Gerard Piqué. Miało nie być najwyżej ocenionych kart, a tu znowu jest najwyżej oceniona karta, tym razem obrońcy. Dlaczego akurat Piqué? No bo on gra ciągle, on gra po prostu ciągle w tej Barcelonie, na tym środku obrony gra ciągle. Zmieniają mu się tylko partnerzy, raz gra z Umtitim, raz gra z Lenglet, ale po prostu on cały sezon gra, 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 gra. I w FIFA 19 ma kilka kart specjalnych i w FIFA 20 będzie to samo, to samo będzie w FIFA 20. On będzie miał informy, pewnie jakieś tam karty z Ligi Mistrzów na pewno. Więc ten jego overall będzie jeszcze rósł. No ja mu dałem 89, trochę mu go podniosłem względem FIFA 19, ale wydaje mi się, że Piqué, który jest naprawdę ostoją defensywy Barcelony, bo w tym momencie w Barcelonie żaden inny obrońca nie gra tak często i tak dużo jak właśnie Gerard Piqué, więc Barcelona naprawdę dobrze się broni w tym sezonie i wydaje mi się, że EA to dostrzeże i podniesie Hiszpanowi overall do 89, byłoby to spoko. Także mamy już Ter Stegena, mamy już Piqué, czas na pomocnika. No i tutaj mamy kogo? Oczywiście Artur, a myśleliście, że powiem Sergio Busquets, a tu nie, a tu nie, haha. Więc tak, Artur 84, też trochę overall podniesiony. I dlaczego Artur, a nie Busquets, który jest oczywiście top 1, jeśli chodzi o overall, bo ma chyba 88 czy 89 w FIFA 19, już tłumaczę. No więc Artur to jest przyszłość. Artur ma 22 lata, Busquets ma lat 30, więc on już się starzeje i trzeba będzie pogodzić się z tym, że on powoli schodzi ze sceny, powoli ustępuje miejsce na boisku młodszym zawodnikom. A Artur, proszę bardzo, inform, jakieś tam karty, w ogóle ten Future Stars dostał 90 overall, to jest po prostu kosmos, jak ta karta wygląda. Więc wydaje mi się, że overall jego też skoczy trochę do góry. Zaczynał od 82 w Barcelonie, teraz by miał 84, jeśli to się sprawdzi, to co ja przewiduję. No ale naprawdę będzie dostawał masę kart, dlatego że to jest młody zawodnik, perspektywiczny i ciągle się rozwija, więc te informy, więc te karty, nie wiem, być może Future Stars też w FIFA 20 się pojawi. Jeśli tak, być może Artur taką kartę dostanie, bo to jest ciągle młody, młody, naprawdę młody zawodnik i ciągle dużo sobie po nim Barcelona i kibice na całym świecie obiecują, więc dlaczego nie? Ja go tu umieszczam w tym kręgosłupie, będzie on naprawdę grał dużo, już teraz gra dużo, a będzie grał pewnie jeszcze więcej w przyszłym sezonie, więc wszystko wskazuje na to, że on ten kręgosłup Barcelony będzie stanowił, więc ląduje także w naszym zestawieniu Artur, FC Barcelona, dlaczego nie? No i oczywiście napastnikiem musiał być Leo Messi, dlatego że no jest najlepszy, po prostu jest najlepszy w tej drużynie, ciągnie Barcelonę jak tylko może.
A może dużo, więc naprawdę Barcelona gra świetnie, też ze względu właśnie na Leo Messiego. Dałem mu overall taki sam jak ma w FIFA 19, czyli 94, ale przesunąłem go na prawe skrzydło. W FIFA 19 miał pozycję CF, czyli ten cofnięty napastnik. Tutaj dałem mu pozycję RW, right winger, dlatego że on częściej w tym sezonie gra właśnie na skrzydle, aniżeli gdzieś tam za Suarezem, za napastnikiem. Więc jego karta za dużo się nie zmienia, zmienia się tylko to, że właśnie ma inną pozycję. No i dlaczego dałem Leo Messiego, już tłumaczę. Oczywiście możemy liczyć na Team of the Year, Team of the Season, pewnie jakiś inform mu wpadnie, coś tam jeszcze, więc naprawdę ta karta będzie miała okazję do tego, by być zupgrade'owaną, no ale to jest Messi, wiadomo, Messi zawsze ma te karty wszystkie niebieskie, jak wiadomo, nie? Na koniec roku, na koniec sezonu wszystko do Messiego trafia, więc tutaj oczywiście wiadomo, że ten zawodnik będzie stanowił o sile FC Barcelony także w kolejnej edycji gry. Także moi drodzy, to był mój kręgosłup Barcelony, tak go przewiduję. Mam nadzieję, że chociaż z częścią moich wyborów się zgadzacie. Także napiszcie w komentarzach, jak wygląda wasz kręgosłup Barcelony, czyli napiszcie 4 graczy z każdego po jednej pozycji, idąc oczywiście bramkarz, obrońca, pomocnik, napastnik. Mam nadzieję, że się ze mną zgodzicie. Osobiście wydaje mi się, że ci zawodnicy, których Wam przedstawiłem, naprawdę będą stanowić o sile FC Barcelony w kolejnej edycji gry w FIFA 20. A jeśli ta seria Wam się spodobała, chcecie szybko kolejny odcinek z tej serii, wrzućcie łapkę w górę, napiszcie komentarz z klubem, który następnie bierzemy na warsztat, czyli oceniamy zawodników z tego klubu. Piszcie w komentarzach, dajcie suba, jeśli ciągle tego nie robicie. Trzymajcie się ciepło, na razie i cześć. Yo!